Jesteśmy dzisiaj w Warszawie, w mazowieckim oddziale P C K na ulicy Szańcowej. Razem z moimi współpracownikami z PepsiCo bierzemy udział w akcji charytatywnej dla seniorów i rodzin wielodzietnych.
Dziś po raz trzeci miałem przyjemność przygotowywać paczki dla potrzebujących Polskiego Czerwonego Krzyża. Ten dzień był szczególnie wyjątkowy, gdyż towarzyszyła mi moja trzynastoletnia córka, której też próbuję zaszczepić ten bakcyl pomagania.
Realizujemy program Food for Good, na rzecz którego fundacja przekazała sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim na konto Polskiego Czerwonego Krzyża. W ramach tych środków dofinansowujemy posiłki dla dzieci w szkołach oraz przygotowujemy kwartalne paczki z żywnością dla potrzebujących.
Wspólnie z przyjaciółmi z PepsiCo przygotowaliśmy ponad sześćdziesiąt paczek dla potrzebujących. Za chwilę grudzień, Święta Bożego Narodzenia, to też ważny moment dla ka-, wszystkich rodzin, dla potrzebujących i wtedy też się znowu zbierzemy, żeby wspólnie przygotować paczki świąteczne.